Dosłownie 4 sekundy temu uruchomił się proces zamykania przejazdu pieszo-rowerowego. Słyszymy sygnalizację dźwiękową. Zbliża się pociąg. Pociąg jedzie bardzo wolno, ponieważ czas dojazdu do przejazdu zamkniętego trwał około 2 minut. Jest tu linia dwutorowa, lecz jeden tor nieczynny z powodu modernizacji linii. To też cały ruch odbywa się w obydwu kierunkach po jednym torze. Zmieniły się przepisy dotyczące podawania sygnału RP1 baczność. To też nie słyszymy teraz tak dużo tych sygnałów. Zmiana ta spotkała się z bardzo dużą aprobatą mieszkańców zamieszkujących tuż przy torach. Oczywiście, jeżeli zaistnieje ku temu potrzeba, maszynista może użyć tych sygnałów, aby ostrzec ludzi czy przejeżdżające pojazdy lub zwierzęta znajdujące się na torach. Zbliża się pociąg prywatnej firmy przewozowej z dwoma lokomotywami. Pierwsza jest elektryczna, a druga w stanie zimnym spalinowa, która służy do ustawiania wagonów w stacji na torach, gdzie nie ma sieci trakcyjnej.
A proszę Państwa, do lata jeszcze daleko, ale pociągi do laty kursują.
Maszynista obsługujący te pojazdy musi mieć dwa prawa kierowania na trakcję spalinową i elektryczną. Lub po prostu musi być dwóch maszynistów jednej i drugiej trakcji.
I my, Mikole, obserwujemy. No. Cichy bieg, nie ma żadnych stuków, to znaczy, że koła są ok. Teraz zobaczymy, czy są sygnały końca pociągu. Pociąg jedzie w całości, a jeśli nie będzie w całości, to głosimy, jak mówiłem. Albo do Służby Ochrony Kolei lub pod 112. I teraz zobaczymy, czy są sygnały. Tak, są sygnały, są sygnały końca pociągu, tak. Czyli pociąg przejechał w całości.